Gotowa na jaskinie lodowe?
Gotowa! Jedziemy teraz po lodowcu. Wszystko, co mamy pod kołami, to lód.
Teraz pora na mały off-road. Jesteśmy na lodowcu, na Vatnajökull.
Ja to, ale uczucie.
I takie coś jeszcze dostajemy na nogi. Zakładamy.
Guys, when you walk on these, never step on fresh snow. You don't know what's underneath it. Could be a thin layer of snow and then a seventy meter drop down. Don't want to lose any of you. Even though it is acceptable to lose ten percent to people, but not today. So follow me.
Właśnie na coś takiego nie wolno stąpać. Pora wejść do wnętrza.
Okay.
Ja nie myślałam, że wejście do tych jaskiń będzie tak wyglądało. Ja raczej miałam wizję takiej ścieżki, że po prostu się wchodzi i się jest, a nie, że się będzie przedzierać przez tunel ze śniegu. Wchodzimy.
Słuchajcie, dowiedzieliśmy się właśnie, że za nami e, tak bryła lodowa kryje w sobie tak zwane air pockets, czyli powietrze uwięzione w lodzie, dlatego biały e, kolor, a nie niebieski, ani nie ciemny, ani nie <laughs> żaden inny. No i generalnie jest to niesamowite.
Tak, dowiedzieliśmy się jeszcze, że tej jaskini do końca kwietnia nie będzie prawdopodobnie tutaj i że generalnie ona była dłuższa, ale się skróciła. Tutaj już jest koniec po prawej stronie.
Za fajne ujęcie. Jeżeli chcecie zabrać bryłkę lodowca ze sobą, dostajecie coś takiego i możecie sobie wykuć. Po pierwsze, nie będziecie w stanie, po drugie, to jest tylko y, rekwizyt do zdjęć. Woda z lodowca, jak wiemy, jest najdroższa, ale nie wiem, czy wiecie, że lód z lodowca jest najlepszy do whisky, bo rozpuszcza się najwolniej. A teraz zobaczymy, jak smakuje. Zimny.
Ej, bez kitu wygląda jak powierzchnia Księżyca. Neil Armstrong, zanim poleciał na Księżyc, podobno z ekipą przybyli tutaj do Islandii porównać warunki, jakie mogą panować na Księżycu. Islandia nadała się do tego idealnie.
Wejście do jaskini numer dwa. Wow, patrz pod światło.
Ale to jest ten czarny lód. Możesz wziąć do domu.
No, na pamiątkę.
Zwany też martwym lodem po wycofaniu się lodowca. A czarny kolor wziął się po prostu od pyłu wulkanicznego. How much water is during summertime here?
It's just gushing, gushing out.
Mhm.
I don't know how many cubic meters of water comes out of here, but it's a lot.
Aha. It's a lot.
Yeah, just a bolting river. You couldn't swim, you can go into it, you would, the current would take you. And this channel here, it used to be flat. The water dug itself down
Okej.
Mhm.
out there. So this channel wasn't there. We could drive here.
Hmm.
And why is the cave so black?
Because of volcanic ash mixed inside.
Oh, simply.
You feel it. How smooth it is.
Słuchajcie, kiedy ta jaskinia zacznie się topić, to te kamienie, które są teraz nad moją głową, zaczną spadać. Idziemy stąd.
Furek a furek tu najechał. A za nami rozciąga się zamarznięta laguna. Filmowa ciekawostka. Przewodnik przed chwilą nam zdradził. Tutaj, na tym lodzie za mną zamarzniętym, e, odbywała się scena w Batmanie, e, walki na lodzie, a te góry za mną udawały Himalaje w filmie Walter Mitty.
Inspiracja na pamiątkę. Bierzemy te kamienie ze sobą, dolepimy do nich magnes i będzie magnes D I Y. A z lodowca nie każdy może mieć magnes i kamień, umówmy się.
I zobaczcie, jak miło przycupnąć na ławeczce. Jak?
Super! Jesteśmy teraz na diamentowej plaży, czyli Diamond Beach. Ta plaża słynie z tego, że są na niej tak zwane diamenty, czyli mówiąc w skrócie po prostu duże bryły lodu. Jest jeszcze jedna ciekawostka. W ostatnim czasie, w ciągu ostatnich kilku lat, to miejsce zrobiło się bardzo popularnym miejscem na zaręczyny. Zgodziłam się!
Tutaj spotkamy, słuchajcie, wszystkie rodzaje lodu. Przezroczysty, biały, czarny, lekko błękitny, bardziej błękitny. Wszystko jest.
Jest jeden minus, jeżeli przyjeżdżacie tu w zimie, to szykujcie się, że będzie bardzo zimno. Nie czuję już rąk, wracamy do auta i jedziemy dalej.
Kieruj się na południowy wschód.
Jademy na północ! No i tak oto dotarliśmy wreszcie do Storybaki. Jesteśmy w północno-wschodniej części kraju. Pani spakowana już padła, dlatego ja powiem parę słów o trasie, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli będziecie się wybierać trasę z Hofn do góry fiordami wschodnimi, to koniecznie przygotujcie aparat, ponieważ widoki są przecudne. Nie ma tam prawie nic. Jest kilka miast co sto kilometrów. W zasadzie ciągną się cały czas góry, ciągną się cały czas przepiękne tereny, jest pełno reniferów. Po prostu zatrzymywaliśmy się co jakiś czas i robiliśmy tylko zdjęcia, ujęcia, jechaliśmy dalej. W ogóle tam prawie nie ma już ruchu, prawie nie ma aut. Więc no jest przepięknie, jest surowo, jest, jest inaczej niż na południu. Ale uważajcie, szczególnie teraz w okresie zimowym, tam jest teren górzysty, tak? Są pewne strefy zalodzone, jedziemy normalną, fajną drogą, wjeżdżamy pod górkę, jest ok, a tu nagle zaczynamy zjeżdżać z górki i jest lód. Więc zwalniajcie, jeżeli zbliżacie się do jakichś wzniesień. Trzeba w zimie po prostu uważać, brać poprawkę na to, że jak na fiordach wschodnich jest zła pogoda, no to bardzo, bardzo powoli trzeba jechać. Okazało się, że wjechałem trochę za bardzo na pobocze, gdzie było dużo śniegu i zakopaliśmy się. Zachwyciłem za jedyną łopatę, którą miałem pod ręką. Oto ten rondel. I no i próbowaliśmy się tym rondlem, słuchajcie, odkopać trochę. Nawet nam się udało te dwa koła odkopać, ale w międzyczasie podziwialiśmy zorze. Więc w sumie czas nie był tak bardzo stracony. I tyle przygód na dziś. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to kciuki w górę. E, oczywiście subskrybujcie i bądźcie z nami. Do następnego. Pa, pa!